Usprawnia ukrwienie i tym samym stymulowanie tak zwanych receptorów brzucha będzie decydował przebieg smug ścięgnistych i na tyle daleko od naszego ciała nie potrzebujesz masy ćwiczeń na brzuch. Wystarczą tylko dwa, o ile te będą dobrze zrobione. Cześć, z tej strony trener Michał Kanclerz i dzisiaj postaram się zebrać najważniejsze informacje dotyczące tego, jak trenować mięśnie brzucha. Oczywiście z praktycznymi przykładami, z ćwiczeniami do wykonania w domu, bez sprzętu lub takich, które wykonamy dysponując trochę większym zapleczem sprzętowym. A i poproszę Was jeszcze o łapkę w górę. No i powiem Wam od razu, że ja dosyć lubię trening mięśni brzucha z uwagi na to, jak jest to uniwersalna i ważna dla naszej sprawności partia i że w zasadzie wachlarz ćwiczeń na ten rejon jest prawie że nieograniczony. Mimo wszystko ja nie chciałbym Was zaskakiwać od razu jakimiś udziwnionymi formami, czy też takimi, które mogłyby Was narazić na kontuzję, kiedy nie jesteście na wystarczająco wysokim poziomie zaawansowania, a chciałbym, żebyście regularnie wykonywali dwa lub trzy razy w tygodniu przynajmniej po jednym ćwiczeniu z dwóch najważniejszych grup. Jednak zacznijmy od poruszenia paru ważnych kwestii, bez których nie pójdziemy dalej w tym temacie.
I teraz przed Wami będzie taka czterominutowa wstawka z odrobiną anatomii i ważną dla efektów teorią. Ale jak chcecie przejść od razu do ćwiczeń, przeskoczcie do szóstej minuty.
Dla kompleksowego efektu wypracowania sprawności mięśni brzucha, jak i uwidocznienia wypracowanych mięśni trzeba będzie połączyć wysiłek treningowy z żywieniowym. Trenowane mięśnie nabiorą siły, nabiorą kształtu, jednak te nie ujawnią się tak długo, jak będą przykryte zbyt dużą ilością tkanki tłuszczowej. Dlatego też zaglądajcie do innych filmów na kanale, gdzie dokładnie opisany jest proces, w jaki sposób się odżywiać, żeby pozbywać się zbędnej tkanki tłuszczowej. Tkanka tłuszczowa to jest całościowa tkanka i jak będziemy na diecie z deficytem, zniknie tłuszcz czy z pleców, czy z klatki, czy z okolicy brzucha. Natomiast są przesłanki sugerujące, że trenowanie lokalnie położonych grup mięśniowych usprawnia ukrwienie i tym samym stymulowanie tak zwanych receptorów adrenergicznych komórek tłuszczowych, czyli tkanka tłuszczowa w okolicach, które będziemy trenować, będzie chętniej uczestniczyła właśnie w procesie tego, żeby być wykorzystywana jako energia. Ten temat musi być jeszcze dokładniej zbadany, natomiast anegdotycznie możemy zaobserwować sytuację, w którym kolarz, mimo posiadania sporej ilości tkanki tłuszczowej w okolicy pasa, ma dosyć mocno wyrzeźbione łydki i uda. I analogicznie osoby, które przykładają się do treningu brzucha, są w stanie szybciej wypracować pożądany efekt, jednak dalej nie zapominamy o tym, że fundamentem obniżania poziomu tkanki tłuszczowej, jak i eksponowania mięśni jest to, w jaki sposób się żywimy. Ale my dzisiaj nie o tym, tylko o tym, w jaki sposób obok właściwego odżywiania trenować, żeby mieć jak najszybciej, jak najlepszy efekt. I ty, widzu, może nawet się nie spodziewasz, jak szybko możesz się doprowadzić do imponującego efektu, jeżeli tylko będziesz działał właściwie. Pod hasłem brzuch kryje się tak naprawdę całkiem sporo grup mięśniowych i wybierając ćwiczenia, warto byłoby zahaczyć o wszystkie rejony brzucha. Mam nadzieję, że tutaj zrobiłem sobie wystarczająco dużo miejsca, bo mamy proste mięśnie brzucha, te ułożone najbardziej powierzchownie. Wiecie, ten tak zwany kaloryfer, który się uwydatni, jeżeli mamy rozwinięte mięśnie i niski poziom tkanki tłuszczowej. O ilości szczebelków mięśni brzucha będzie decydował przebieg smug ścięgnistych. To już kwestia genetyczna, ktoś ma więcej bloczków, ktoś ma mniej. Niski poziom tkanki tłuszczowej i rozwinięty prosty mięsień brzucha wygląda w imponujący sposób w zasadzie u każdego. I ten mocny, prosty mięsień brzucha, poza funkcją wyglądową, to pełni funkcję przeciwdziałaniu niepożądanemu wyprostowi tułowa, czyli w prostych słowach zginanie naszego kręgosłupa to będzie funkcja, w której ten mięsień będzie się realizował. I jeżeli będziemy go dociążać w tej funkcji, to już będziemy mieć świetne ćwiczenie, które rozwinie ten rejon. Obok prostego mięśnia brzucha musimy też zaakcentować mięśnie skośne zewnętrzne, skośne wewnętrzne, które dadzą o sobie znać, kiedy będziemy przeciwdziałać zgięciom bocznym, czy też będziemy rotować tułowiem. Czyli te mięśnie są odpowiedzialne za stabilizację naszego układu ruchu w ruchach o zmiennej trajektorii, w dynamicznych zachowaniach, czyli dosyć uniwersalnie, praktycznie w każdym sporcie i w życiu codziennym. I równie odpowiedzialną funkcję pełni mięsień głęboki, mięsień poprzeczny brzucha, mogący zwężać naszą talię, ale co ważniejsze właśnie również stabilizujący nas w ruchach o różnej trajektorii i właśnie przeciwdziałający ruchom niepożądanym, które to destabilizują ustawienie naszego kręgosłupa. I może to wydać się skomplikowane, natomiast w mądrym treningu brzucha chodzi o to, żeby regularnie akcentować wszystkie te rejony. Na szczęście jednak jest tak, że mięśnie ze sobą lubią współpracować i wystarczy wybrać dobre ćwiczenia, a te będą angażowały jednocześnie różne segmenty naszego brzucha. Chciałbym zasugerować Wam, żebyście trenowali z progresją, czyli wykonywali te ćwiczenia w takim zakresie powtórzeń, w tylu ruchach, w których to staje się wymagające. A jak to przestaje być wymagające, no to nie osiadamy na laurach, tylko dociążamy konkretne ćwiczenie, żeby to cały czas, cały czas nas rozwijało lub wykonujemy więcej powtórzeń. Ćwiczenie numer jeden to podciąganie kolan do klatki, które jest o tyle świetne, że można je bardzo łatwo intensyfikować. Jednak ważne jest, że jeżeli chcemy zaangażować mięsień prosty brzucha i towarzyszące mu przy unoszeniu miednicy mięśnie skośne brzucha, musimy wykonywać w sposób taki, żeby to unosić właśnie miednicę, a niekoniecznie nogi. Prawdziwa praca mięśni brzucha będzie odbywała się w momencie, kiedy zawiadujemy miednicą. Oczywiście przy innych konfiguracjach, jeżeli taki mamy cel, mogą popracować inne mięśnie. Natomiast ważne jest, żeby rozumieć pracę mięśni brzucha jako zbliżenie kości łonowej do okolicy naszego mostka. Jeżeli to się uda, podczas pracy będzie towarzyszył wydech, bo mięśnie brzucha są między innymi mięśniami wydechowymi, no to wtedy doprowadzimy się do właściwego napięcia. I po każdym takim powtórzeniu staramy się kontrolować ruch również w fazie opuszczania. Polecam to ćwiczenie, jeżeli mamy dostęp do drążka, bo wtedy możemy bardzo łatwo podnosić poziom trudności i dokopać się do wersji, która jest trudna nawet dla osób zaawansowanych i tym samym możemy ćwiczyć nią dosłownie latami. Alternatywą do tego ćwiczenia, gdy nie mamy kompletnie sprzętu, będzie wykonywanie scyzoryków z zaznaczeniem coraz to bardziej wyprostowanych nóg i z ewentualnym dociążeniem tym, co trafi w nasze ręce, bo tutaj tak naprawdę nie potrzebujemy dużo. Wykorzystując zaledwie butelkę z wodą, już możemy znacznie, z uwagi na bardzo długą dźwignię, utrudnić to ćwiczenie. I to ćwiczenie przy wydechu, kiedy znajdziemy się w górze i kiedy będziemy kontrolować powolne opuszczanie, bardzo mocno zaakcentuje nasze mięśnie brzucha. Jeżeli ich nie czujemy, jest szansa, że paradoksalnie przesadziliśmy z poziomem trudności i tym samym skazaliśmy się na to, że zamiast mięśnie brzucha pracować, przekazują zaangażowanie na różne inne partie. Lepiej zacząć trochę łatwiej z ugiętymi nogami i stopniowo podnosić poziom trudności, jednak kontrolować każde powtórzenie. Ćwiczenie numer dwa to takie, które będzie angażowało nas pod kątem stabilizacji, pozwoli wykazać się mięśniom skośnym brzucha, jak i głęboko położonemu mięśniowi poprzecznemu brzucha, jeżeli nie pozwolimy sobie na to, aby tułów był ustawiony wiotko, i tym samym będzie to podpór bokiem, który przy okazji przemyca też stabilizację okolic stawu ramiennego. Ustawiamy łokieć pod barkiem, ustawiamy się w wariancie podstawowym na podudziu, w wariancie trochę trudniejszym na dwóch nogach, z tym, że ta noga, która jest z góry, ustawia się z przodu, a w wariancie jeszcze trudniejszym ustawiamy dwie stopy na sobie i w takiej pozycji trwamy trzydzieści sekund, upewniając się, że biodra nie opadają lub gdy nabierzemy wprawy, wprowadzamy dodatkowo powtórzenia związane z tym, że biodra się unoszą i biodra się opuszczają, a to wszystko nawigujemy wysoko uniesionym ramieniem. Dodatkową wariacją, jeżeli te przestają być dla nas trudne i wymagające, jest dodatkowe rotowanie tułowia. Żeby Was nie zamęczyć nadmiarem ćwiczeń, spróbujcie sobie wykonać taką wersję martwego robaka, którym to stabilizując się bloczkiem jogowym, czy wręcz poduszką, staracie się utrzymać następującą pozycję, która to już wymusza zaangażowanie mięśni brzucha poprzez oderwanie góry tułowia od podłogi i na tyle daleko od naszego ciała, rolowanych naprzemiennych wyprostach nóg.
Nie sięgamy jak najniżej, sięgamy na tyle nisko i na tyle daleko od naszego ciała, na ile udaje nam się utrzymać stabilną pozycję naszego tułowia.
Wybierając jedno ćwiczenie z pierwszej grupy i jedno z drugiej, przetrenuj brzuch dwa trzy razy w tygodniu, stawiając na trzy serie na każde z ćwiczeń. Celuj w nie mniej niż sześć powtórzeń w serii i nie więcej niż dwadzieścia.
I w każdym z tych ćwiczeń uniwersalną okazuje się zasada, zgodnie z którą, gdy pracujemy mięśniami brzucha, wyobrażamy sobie tak, jakby ktoś nas chciał w ten brzuch uderzyć. To wymusi dodatkowe napięcie i to naturalne napięcie, o czym zresztą wspominałem, też wynika z wypuszczenia powietrza tuż przed wykonaniem powtórzenia. No i druga uniwersalna zasada, że jeżeli my wykonamy powtórzenie, to nie pędzimy, żeby wykonać jak najszybciej następne, tylko upewniamy się, że doprowadzamy ruch od początku do końca, bierzemy kolejny wdech i wypuszczamy powietrze i zaczynamy z kolejnym ćwiczeniem. Czyli zamiast miotać nogami w różnych ćwiczeniach, zamiast robić to wszystko jak najszybciej, staramy się przejąć kontrolę nad każdym momentem ruchu precyzyjnie wykonanych ćwiczeń na brzuch. No i mam nadzieję, że bogaci w te wskazówki, czy też przypomnienie, jak już to wszystko wiedzieliście, to doprowadzicie się do efektów, jakich chcecie. Praca nad brzuchem wcale nie jest taka straszna, jak mogłoby się wydawać, natomiast warto połączyć współpracujące ze sobą elementy. Żywienie, które doprowadza do niskiego poziomu tkanki tłuszczowej i zachowania masy mięśniowej, regenerację, o której często też wspominam na różnych materiałach, jak i właśnie trening, ale trening z takimi zasadami, że mięsień trenujemy po to, żeby były bodźce do zmiany. Jak te bodźce są zbyt małe, to my zaskakujemy się adekwatnym dla nas w tym momencie wymagającym wariantem ćwiczenia. Na dzisiaj to wszystko i standardowo przypominam, że prowadzenie za rękę do celu przez żywienie, jak i trening, nie tylko brzucha, znajdziecie w naszym systemie Transformacja pięć zero, który znajdziecie na stronie jakiej? No oczywiście na stronie transformacja pięć zero kropka p l. Trener Michał Kanclerz, niech Wam dopisuje forma, zdrowa forma. Do następnego, cześć!